Hejo, ja jestem Mara i chciałam Was zaprosić na kontynuację naszego fabularnego maratonu Halo. Tym razem przyszedł czas na Halo 2. Jako że Halo Combat Evolved ogrywałam w wersji tej oryginalnej, klasycznej, a nie zremasterowanej, ponieważ tamtej wersji nigdy nie wybaczę, to Halo 2 jest naprawdę pięknie zrobione w tej właśnie wersji Anniversary, więc tak też będziemy to ogrywać. I wiadomo, przetłumaczę te wszystkie cutscenki i co tam będzie. Tak więc zapraszam.
There was only one ship.
One. Are you sure?
Yes. They called it the Pillar of Autumn.
Why was it not destroyed with the rest of their fleet?
It fled as we set fire to their planet, but I followed with all the ships in my command.
When you first saw Halo, were you blinded by its majesty?
Blinded?
Paralyzed? Dumbstruck?
No.
Yet the humans were able to evade your ships, land on the sacred ring, and desecrate it with their filthy footsteps.
Noble Hierarchs, surely you understand that once the parasite attacked...
There will be order in this council.
You were right to focus your attention on the Flood. But this demon, this Master Chief...
By the time I learned the demon's intent, there was nothing I could do.
Noble Prophet of Truth, this has gone on long enough. Make an example of this bungler. The Council demands it.
You are one of our most treasured instruments. Long have you led your fleet with honor and distinction, but your inability to safeguard Halo was a colossal failure.
Nay, it was heresy.
I will continue my campaign against the humans.
No, you will not. Soon the great journey shall begin. But when it does, the weight of your heresy will stay your feet, and you shall be left behind.
The plating was about to fail. There's viscosity throughout the gel layer. Optics, totally fried. And let's not even talk about the power supply. You know how expensive this gear is, son?
Tell that to the Covenant.
Well, I guess it was all obsolete anyway. Your new suit's a Mark 6, just came up from Songnam this morning. Try and take it easy until you get used to the upgrades. Okay, let's test your targeting first thing. Please look at the top light. Good. Now look at the bottom light. All right, look at the top light again. That's it. Now the bottom one. Okay. Everything checks out.
Easy. Taki klasyczny samouczek, jak już był w Halo Combat Evolved.
Stand by. I'm gonna offline the inhibitors. Move around a little. Get a feel for it. When you're ready, come meet me by the zapper.
To moim zdaniem jest bardzo fajny, ponieważ przekazuje najważniejsze informacje graczowi, a też jest cały czas jakby w lorze i w klimacie.
Pay attention, because I'm only going over this once. This station will test your recharging energy shields. Your new armor shields are extremely resilient, very efficient.
Dobrze. A też wiadomo, na przestrzeni lat to jest taka klasyka.
Bingo! As you can see, they recharge a lot faster.
No tak, szybciej się odnawiają, ale czy są lepsze, mocniejsze?
If your shields go down, find some cover, wait for the meter to read fully charged.
That, or he can hide behind me. You done with my boy here, Master Guns? I don't see any training wheels.
His armor's working fine, Johnson. You're free to go, son. Just remember, take things slow.
Don't worry, I'll hold his hand.
Nie, nie będziemy powoli uczyć się wszystkiego.
So, Johnson, when you gonna tell me how you made it back home in one piece?
Sorry, Guns, it's classified.
O tym niedługo powiem, jak znaleźliśmy się tutaj na Ziemi.
Huh, my ass! Well, you can forget about those adjustments to your A2 scope.
Ponieważ jesteśmy na orbicie Ziemi,
Well, he's in a particularly fine mood. Maybe Lord Hood didn't give him any
a Combat Evolved skończyło się trochę inaczej.
Earth. Huh. Haven't seen it in years. When I shipped out for basic, the orbital defense grid was all theory and politics. Now look, the Cairo is just one of 300 geosync platforms. That Mac gun can put a round clean through a Covenant capital ship. Coordinated fire from the Athens and the Malta, nothing's getting past this battle cluster in one piece. Ships have been arriving all morning. Nobody's saying much, but I'll bet something big's about to happen.
You told me there wouldn't be any cameras.
And you told me you were gonna wear something nice. Folks need heroes, Chief, to give them hope. So smile, would you? Well, we still got something to smile about.
Drawn quite a crowd.
If they came to hear me beg, they will be disappointed.
Are you sure?
Gentlemen, we're lucky to have you back. Go ahead, Cortana.
Another whisper, sir, near Io. We have probes en route.
I apologize, but we're going to have to make this quick.
You look nice.
Thank you.
Sergeant Major, the Colonial Cross is awarded for acts of singular daring and devotion. For a soldier of the United Earth Space Corps.
There can be no greater heresy. Let him be an example for all who would break our covenant.
Commander Miranda Keyes, your father's actions were in keeping with the highest traditions of military service. His bravery in the face of impossible odds reflects great credit upon himself and the UNSC. The Navy has lost one of its best.
Slip space ruptures directly off our battle cluster.
Show me.
15 Covenant capital ships holding position just outside the kill zone.
This is Fleet Admiral Harper. We are engaging the enemy. Negative, Admiral. Form a defensive perimeter around the cluster. Commander, get to your ship. Link up with the fleet.
Yes, sir.
You have the MAC gun, Cortana. Soon as they come in range, open up.
Gladly.
Something's not right. The fleet that destroyed Reach was 50 times this size.
Sir, additional contacts. Boarding craft and lots of them.
They're going to try to take our MAC guns offline. Give their capital ships a straight shot at Earth. Master Chief, defend this station.
Yes, sir. I need a weapon.
Right this way.
I okej. Teraz zaczyna się już prawdziwa gra. Niemniej bardzo podoba mi się storytelling w Halo 2, że nie widzimy już wydarzeń tylko i wyłącznie z perspektywy Chiefa, ale też pierwszy raz widzimy coś więcej, jeśli chodzi o Covenant. Niemniej tak, tutaj można nosić dwie mniejsze bronie naraz, ale weźmiemy sobie jedną.
How's it going, Malta?
Stand by. They're latched. Check your targets, watch the crossfire.
Niemniej, jeśli chodzi o wydarzenia pomiędzy grami,
They're in standard formation. Little bastards up front, big ones in back. Good luck, Cairo.
ponieważ w Halo Combat Evolved skończyło się na tym, że Chief uciekł ze zniszczonego, eksplodującego pierścienia, a tutaj zaczynamy grę już na orbicie Ziemi.
Feel the fire on that bulkhead. Soon as that door opens, let 'em have it.
To co się wydarzyło. Chief zjednoczył się z ocalałymi, innymi ocalałymi żołnierzami z pierścienia, między innymi właśnie Johnsonem i to jest właśnie, tak jak wcześniej się zapytał ten inny żołnierz, w jaki sposób Johnson przeżył i wrócił na Ziemię, to oni się zjednoczyli. Później przejęli jeden statek flagowy Covenant, chyba nazywał się Ascendant Justice, w którym później wrócili na Reach, żeby zjednoczyć się z tymi ocalałymi, którzy po upadku planety. A wtedy też dowiedzieli się o planie Covenant, które planowało zaatakować Ziemię. Tak więc pospieszyli, żeby zdążyć i jakoś jej bronić. Niemniej to też było troszeczkę ironiczne, ponieważ ludzie myśleli, że Covenant chce zaatakować Ziemię, a prawda była taka, że Armia, jako prorok żalu odkrył wtedy, dowiedział się, że portal na Arkę znajduje się na planecie Erde Tyrene, a nie miał pojęcia, że Erde Tyrene jest Ziemią, czyli planetą ojczystą ludzkości, więc tak jak tutaj byli zdziwieni, że flota Covenant, która zaatakowała Reach, była dużo większa, to tak, bo wtedy oni chcieli zaatakować i zniszczyć Reach, a tutaj jako wtedy szukali artefaktów, ale tutaj prorok nie miał pojęcia, że tutaj w ogóle ludzkość będzie, więc wziął po prostu kilka statków, swoją flotę i tyle, a nie był na to przygotowany, więc był chyba jeszcze bardziej zaskoczony niż ludzkość. No dobra, tak cię zabiję. Mam granat, ale tylko jeden.
Hey, check it out. The Malta's already driven off its borders.
Malta, what is your status? Over.
I don't believe it! They're retreating! We won! This is bad. Real bad.
No, nie jest to najlepiej. Przez chwilę myśleli, że wygrywają, a tutaj nagle Covenant się wycofuje, ale jak widać, no, mieli powód. Brawo, Mara. Super granat, bardzo taktyczny. Niemniej, tak jak wcześniej Jensen powiedział, ta stacja Cairo, na której się znajdujemy, to jest jedna z 300 stacji obronnych wokół planety. Tak jak Malta, Ateny i Cairo, jest ich około 300. Nawet tutaj widać w oddali jeszcze więcej. Ale piękna animacja. W ogóle Skybox w tej misji jest przepiękny, bo to jest tylko jedna misja tak naprawdę. A w remasterze zrobili piękny Skybox. Ta cała galaktyka, mgławice. Ja przepraszam, ale ta w ogóle Ziemia, to wszystko jest piękne. Niemniej tak wyglądała w oryginale. Skybox, no wiadomo, czarne i białe gwiazdy, ale moim zdaniem Ziemia tak troszeczkę ładniej wyglądała. Tu może troszeczkę za dużo kolorów i kontrastu jest, ale w obu wersjach jest piękna. Ale dobra, i idziemy dalej.
Niemniej też podobnie się zaczyna, prawda? Może tym razem nie statek Pillar of Autumn, ale tutaj znowu Covenant abordażuje nas i musimy bronić się. Mara rzucająca granaty to jest 10 na 10. Teraz się uda. O, nie wiedziałam, że zrobi tą animację. No tak, teraz w tej grze też dodali niektóre animacje, że elici potrafią wspinać się. Są dużo ładniej dopracowane.
Uh-oh. Hey, they're leaving the Athens.
Cia.
Cortana, assessment.
That explosion came from inside the Athens, same as the Malta. The Covenant must have brought something with them. A bomb.
Then they sure as hell brought one here. Chief, find it.
No, bez powodu Covenant by nie opuszczało stacji. A tutaj, jak widać, dowiedzieliśmy się dlaczego. Bardzo sprytne. Ej, zostawmy im bombę. To będzie później spokój. Sami wybuchną, a nawet nie wiedząc. No, ale inne stacje nie miały tyle szczęścia, bo nie mieli ani Cortana, ani Chiefa. O wow, on wybiegł. Normalnie można tu przyjść, później tu przyjść i on tu jeszcze czeka.
Get the hell out of my armory, Flip!
Sprytny. Niestety. No sorry, gościu. Swoją drogą w ogóle mamy nowy pancerz, bo teraz tutaj Chief dostał Mark 6. I teoretycznie ten moduł energetyczny tych tarcz, osłon energetycznych był spalony i to nie jest jakby... Jest oczywiście teoria, albo też nie pamiętam, czy jest potwierdzone, ale wtedy w Combat Evolved, kiedy Cortana teleportowała Chiefa do statku, to teoretycznie wtedy mógł zostać trochę uszkodzony. Więc tak jakby teraz mu w tej poprzedniej cutscence, jak wtedy ten pan o tym mówił. Ale tutaj jest, jako wcześniej, dosłownie tu był samouczek, to tutaj właśnie weszliśmy, a tu jest terminal.
Pursuant to Office of ONI Retrieval and Acquisitions Inquiry of 26 September 2552, the following is a target profile of Thel Vadamee, Supreme Commander of the Covenant Fleet of Particular Justice, compiled by Lieutenant Commander Locke. First confirmed contact with Vadamee came in 2535 on an unofficial human colony known as the Rubble. After-action reports from civilians, as well as Spartan Units 006, 111, and 120, suggest that Vadamee was at that point a relatively minor functionary of the Prophet of Regret. Spartan 006 engaged Vadamee in combat on the Rubble. Both parties survived the encounter. Shortly after 2535, the UNSC first encountered the newly formed Covenant Fleet of Particular Justice, now led by Vadamee. Review of early engagements with this fleet show that it quickly grew in size from 5 to nearly 60 ships as Vadamee cut a path through many human systems. ONI Section 3 made multiple attempts to anticipate or even track Vadamee's movements at the cost of a number of operatives' lives. Vadamee eluded all such efforts, and he continued his unpredictable and devastating campaign. Vadamee also stands out from other Covenant commanders in the frequency in which he takes a personal role in ground assaults.
I okej, teraz te terminale w Halo 2 będą się częściowo koncentrować na nowej postaci, nowym bohaterze, którym będziemy grać, właśnie tym arbiterem, Thel Vadamee, który też pokazuje się w tych covenantowych cutscenkach. A oczywiście Master Chief Collection wtedy wyszło przed Halo 5, więc te terminale też wcześniej w oryginalnej grze nie było ich. I między innymi dlatego właśnie Locke, nowa postać, która będzie w Halo 5, jest narratorem. To pójdzie? A, nie pokusił się. Byłam pewna.
Jedynie co to, jako w Halo 3, jedynie są inne terminale w Halo. Jako to był pierwsza gra, kiedy w oryginale dali terminale i to wtedy nie były filmiki, tylko jakby rozmowy sprzed Forerunnerów sprzed odpalenia pierścieni, a dopiero wtedy 343 w tych remasterach zaczęli dawać te takie filmiki w terminalach, co moim zdaniem jest jednym z najlepszych feature'ów, bo taki głębszy lore i też no, bardzo fajnie to się ogląda. Będą biegać? Będą. Oczywiście, że wszyscy uciekli. Przepraszam. Co się z tym granatem stało? Bo byłam pewna, że wybuchnie, a chyba spadł? Tu gdzieś jest trzeci. A, zablokował się tu. Niemniej, to też jest dosłownie jedna misja, gdzie zrobili
Sir, boarders have breached the fire control sector. They have a bomb.
Can you defuse it?
skybox, wszystko. A też jest grawitacja zaniżona.
Yes, but I'll need the chief's help to make contact with the detonator.
Chief, get to the bomb, double time. Cortana, prioritize targets and fire at will.
Oczywiście idziemy. Ale fizyka zaniżonej grawitacji zrobiona tylko na dosłownie 2-3 minuty jednej misji w grze, to jest coś, co można szanować. Poza tym w przestrzeni kosmicznej, w próżni, Chief mógłby przeżyć 90 minut, ponieważ w tym pancerzu w Mjolnir tyle jest ten jakby taki survival mode, który umożliwia na przetwarzanie tlenu i udostępnianie tlenu na 90 minut, więc no, to jest plus, ale też minus, bo jednak to nie jest aż tak dużo, bo były przypadki innych Spartan, którzy
First echelon, you're with me. Blanket those cruisers. Take them out one by one. Second echelon, keep those carriers busy.
Registering all hostile rebels 13 cruisers and soldiers.
niestety ale zaginęli w przestrzeni kosmicznej i
I'm going loud.
ciężko, żeby przeżyli. A, myślałam, że nie żyje. Nie będziemy wjeżdżać na górę.
Alert. Border, port drive out.
Ja naprawdę obiecuję, kiedyś uda mi się świetnie rzucić granat, ale to nie dzisiaj.
The carriers are breaking through, sir. They're heading straight for the Cairo. Cortana, concentrate your fire on the first carrier. Admiral, do what you can against the second. Everyone, form up. Follow my lead.
To był niechcący misklik. Bo wiadomo, teraz te zmodernizowane gry wszystko mają jako przybliżenie, mają na triggerze, a w stare gry od Bungie i Halo 4 jeszcze nie miały tego, bo to wtedy nie były jeszcze te czasy na ADS.
The first carrier completely ignored us, sir. Blew through the Malta's debris field and headed straight for Earth.
Więc wtedy to jeszcze granaty były na triggerach, a dopiero później to się zmieniło, że trigger jest przybliżeniem. Więc teraz jak się skacze pomiędzy grami, to zawsze jest trochę mylące.
Just so you know, there are quite a few elites guarding the bomb. You may need to get creative.
Cortana, uda nam się, to będzie easy. Tam jest bomba, to jest nasz cel, inaczej wybuchniemy. A, dobra. Kliknęłam kogoś, udało się, dobra. Mój cel życiowy jest osiągnięty. Halo? Dobra, jeszcze tu.
Me, inside your head, now.
How much time was left?
You don't want to know.
Cairo, this is an Amberclad. The carrier shield is down. I'm in position and ready for immediate assault.
Negative, Commander. Not against a ship that size. Not on your own.
Sir, permission to leave the station.
For what purpose, Master Chief?
To give the Covenant back their bomb.
Permission granted.
I know what you're thinking, and it's crazy.
So, stay here.
Unfortunately for us both, I like crazy. Just one question. What if you miss?
I won't.
For a brick, he flew pretty good.
Chief, get inside. Gear up. We're taking this fight to the surface.